Czołem, kochani rodacy, Waldemar Żurek, kontynuator przestępczej działalności Bodnara, bo trzeba to wprost powiedzieć. Waldemar Żurek, tak samo jak Bodnar, współpracuje z grupą przestępczą Rafała Gawła. No, postanowił ostatnio nasłać na polskich patriotów, kamratów, rodaków swoich siepaczy policyjnych. No tak, policja, która postawiona na nogi, aż wszyscy klnęli, ci policjanci, że tak zrobił Żurek. Nasyłać na polskich patriotów to oni umieją. Boją się jednej rzeczy, że ruch kamracki rośnie w siłę. No i po ostatnim moim filmiku, nawet w internecie, który został udostępniony na YouTubie, to bardzo dużo osób się zgłasza do Straży Kamrackiej. Także <laughs> tak to wygląda. Oni nas kijem, a my ich po prostu weźmiemy też śmiechem. Waldemar Żurek, przez to, że łamie konstytucję, bo wykorzystuje swoją pozycję do prześladowania Polaków, a zarazem ochrania przestępców popierających Banderę i banderyzm. Przypomnę, że to OMZRIK, który propaguje nazizm w postaci pochwały banderyzmu. Banderyzm to jest nazizm, trzeba to mówić wprost. I każdy, kto popiera banderowców czy UPA, jest przestępcą według prawa polskiego. Waldemar Żurek nie chce chyba o tym pamiętać, woli ścigać polskich patriotów, no i swoją pozycję do nękania wykorzystuje. Wojtek i Marcin, którzy siedzą w areszcie, no to są ofiarami właśnie takiego spisku politycznego, tego prześladowania politycznego, ponieważ wokół nich zaczęli się ludzie skupiać i działać, a to się władzy bardzo nie podoba i władza będzie robiła wszystko, żeby to, co polskie oddolne, zniszczyć. No bo to są sługusy obcych państw, obcych wywiadów. Także tak to wygląda. Chodź tu, chodź tu. O, takiego mam tu kolegę. <laughs> Kotek przyszedł. No i słuchajcie. Słuchajcie. Ops, no, już sobie poszedł. Waldemar Żurek, przestań, zejdź z przestępczej drogi, zacznij pilnować tego, co porządne.
I nie wysyłaj prokuratorów ani policjantów na polskich patriotów. A to, co żeś zrobił pod Grunwaldem, wyobraźcie sobie, nawet policjanci się pytali, skąd ten koń się tam wziął. <laughs> To już są jaja, no nie. No oni się boją, że zostaną kiedyś rozliczeni i słusznie, bo powinni być rozliczeni, postawieni przed sądem za te zbrodnie na narodzie polskim, które robią. Czuj duch rodacy. Myślę, że Waldemar Żurek za współpracę samą z Omzrikiem, czyli grupą przestępczą Rafała Gawła, powinien już być zdymisjowany. Także, no, tak, koteczki, tak, koteczki. <laughs>